I musimy tu być wszyscy, wszyscy tu musimy być, to ojczystą ziemię, żeby nam Bruksela oderwała, nie dam. Co dzieciom zostanie? Co oni nam potem powiedzą? Jak żeście wy rodzice rządzili? Żeby nam ziemię, ojczystą ziemię, w grobie się przewracają dziadkowie, rodzice. W grobie się przewracają, oni widzą to, widzą co. Z pomocą boską nikt nam nie odbierze tego, tej ojczystej ziemi ruskie za, za, za Piłsudskiego kiedyś. Co było? Chcieli rozebrać, ale byli dzielni, byli dzielni. My musimy być dzielni. Tak? Ja byłem na grobie Piłsudskiego, tam serce leży. I on, on nam pokazał, jak my musimy robić. Kiedyś koniami pod Sejm zaje, zajechał. Porządek zrobił, zrobił porządek. My jesteśmy patriotami, patriotami i nie pozwolimy na do tego. Stop. Obcy kraj, żeby obcy nasz, jeszcze tak powiem, byliśmy pod zaborem sowieckim, teraz brukselskim nie będziemy.
Jak widać, tutaj jest mobilizacja naprawdę ogromna. Spodziewaliśmy się tego, no bo nasze postulaty nie są cały czas brane pod uwagę. Z Ukrainy zboże napływa do nas, także no musimy, musimy walczyć.
Czyli żadne zmiany nie zaszły co do e, postulatów?
Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze powiem tak, gorzej. Ostatnia wypowiedź pana naszego Donalda Tuska to potwierdziła, że, że napływ, napływ cały czas będzie zboża szedł tutaj do Polski. dwudziestego siódmego jest planowany wyjazd na Warszawę i tam, tam zobaczymy, co, co będzie dalej.
Jakieś środki tam zastosujecie?
Podejrzewam, podejrzewam, że tak, to będzie eskalowało coraz bardziej.
Czy pogoda nie przeszkadza?
Ciągle pada, ciągle pada, jak śpiewał Seweryn Krajewski z Czerwonych Gitar. Nam to nie przeszkadza, nawet piorun jeśli walnął gdzieś tam drzewo. No, jesteśmy kurna dzielni, odważni, także się nie boimy. Ja jestem już emerytem, nie mam sześćdziesiąt dziewięć lat, ale przyjechałem wspierać młodych rolników, bo pozostałem na wsi, w Przestrzelu, rodzice moi pracowali na roli i ja pozostałem na roli.
Zaszły jakieś zmiany?
Nie, to obiecanki, cacanki, jak to jest takie przysłowie, jak głupiemu radość, nie? To tylko tyle, kurna, co się zmieniło. A teraz co gorsze, straszą nas, że kurna użyją, użyją nawet kurna tych pięknych, wspaniałych yy, żołnierzy przeciwko nam, rolnikom.
Czy będziecie protestować dalej?
Tak, będziemy protestować. Do skutku, aż się uda. Nie zmylą nas, że my pójdziemy w pole i nie będziemy protestować. Dalej będziemy protestować, robić w polu i protestować.
Polska nie zginęła, kiedy my
Żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.